Dobra, witam was serdecznie. Gramy mecza. Witajcie w odcinku Gry z widzami. Zapraszam was do obejrzenia. Walczymy na skrzydłowym. Zobaczymy, czy kolega ma mikro. Czy będzie z nami gadał. Witam cię w odcinku Gry z widzami. Dzisiaj będziemy grać.
To nieźle. To nieźle.
Jesteś u mnie na odcinku, więc y, możesz kogoś y, namówić, żeby zasubskrybował mi kanał, jeżeli chcesz.
No to zachęcam do subskrypcji.
No i też do łapkowania, jeżeli ktoś chce. O, oczywiście nie masz nic przeciwko, no nie? O, ale mi wziął.
Podasz kanał?
Miko pięćdziesiąt. Proszę o zasubskrybowanie. Jeżeli masz czas teraz. Jesteś w odcinku, naprawdę ci gratuluję. To twój pierwszy raz tutaj.
No, pierwszy.
To super. To świetnie. W jakie inne, jakie jeszcze inne grasz?
Weź mi napisz kanał.
Gry Miko pięćdziesiąt?
No, jeszcze w LoL'a gram.
I tylko tyle?
No, jeszcze w G T A.
Świetnie. Świetnie. Mam nadzieję, że będziesz się dobrze bawił.
Fioletowy.
No jasne.
No i dobrze. Zaczynamy. Mam nadzieję, że coś ugramy, wygramy. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarze i jedziemy z tym. Mamy nadzieję, że coś ustrzelimy. Mam taką szeroką nadzieję. Wolę nie ryzykować. Tu nie można wejść? Nie, dobra. O kurde, szybko cię wzięli. To idę. Leży.
Będę ci plecy chyba robi albo od prawo.
To prawo? A no faktycznie. Kurde! Nie! A, pięknie, dobra. Super, mam już świetnie przygotowany jestem. Dwa kile za mną. <laughs> Więc co? Dobry początek dla mnie. Przekonamy się, jak będzie dalej. Idziemy dalej. Mam czterdzieści F P S-ów, takie utrzymane. Więc mogę. Świetnie. O, wow, wow. Ajajaj. Teraz to mnie zmyliło. Ale dostał flesza. Pójdzie? Dawaj. Dawaj go. Ajajaj, szkoda. Ale było dobrze. Dobra, czas na kolejną rundę, mam nadzieję. Ale masz jednego killa, spoko. Może ja bym coś jeszcze ugrał.
Ile masz subów?
Na obecną chwilę chyba czterdzieści coś.
O.
Taki sobie kanał.
Ja mam sto pięćdziesiąt.
No. A swój podasz kanał?
No tak jak mam teraz nick.
A. Meffcio, okej. Granaty! Ajajaj. Dobra, nie poradzę sobie z tym.
O! Pięknie, pięknie. Nice! Pięknie. Dobra, mamy długo wygraną. Spoko jest. No i co, jedziemy dalej. Na razie jestem długi, ale spokojnie mogę to odrobić. Flashbang. Oh! Pięknie! No to nieźle teraz. Poradziłeś sobie. Super.
Łatwiutko.
No i dobrze. Super. Mam nadzieję, że mi pójdzie znowu. Na razie dobre F P S-y. Trzymają się.
Brawo.
Dzięki. No i super. A, mam kupione, dobra. To nic.
E, dwóch na sajcie.
Szkoda. Dobra, dzięki.
Obity. Dobrze.
Kurde, szkoda. Było tyłem chyba obrócony. Szkoda. Ale rzadko to bywa. Dobra. Idziemy dalej. Cztery kile mam. Więc yy, na razie idzie super. Nie ukrywam. Gry z widzami są zawsze, jeżeli chcesz być na odcinku. Jeżeli chcesz zagrać po prostu, to pisz do mnie. To zgłoszę się do ciebie i będziesz miał. Oczywiście na kanale.
Na sajdzie chyba, na sajdzie jeden. Dobra, jest jeden na tym. Pięknie. O, skończyła się. trzy do pięciu. Spokojnie gramy i... Jest. trzy pięć dla nas, więc spoko jest. Jesteśmy teraz na antyterrorysta.
Dropnąłbyś mi U S P?
Pewnie. A ja se kupię.
Dzięki.
Digeleczka se kupię. Mam nadzieję, że mi pójdzie diglem. Przekonamy się. Pięknie. Nice, jest, świetnie.
Brawo.
Poszło super. Je, je, je! Bardzo dobrze mi idzie, na razie pięć killi, ale jeszcze więcej muszę. Jakby więcej killi jeszcze miał.
O kurde.
Leży! No i fajnie, dwóch, dwóch. Świetnie. Hmm. Dobra, pięknie. siedem już, ale jeszcze chcę więcej, więc yy, muszę jeszcze raz coś zrobić. Ale poradziłem sobie fenomenalnie. Nie ma co ukryć, że świetnie mi poszło. Dobra. Granaty zapalające! Dobra, jest osiem dwa, minus osiem dwa. Ajajaj, szkoda. Dobra, na razie siedem killi. Ale dobrze mi na razie idzie. Spoko. Jest.
Dobra, i tak jest łatwy winek.
Co?
Mówię, że łatwy winek.
No. Da mnie łatwo i tyle.
Patrz plecy, patrz plecy. On chyba przyjdzie. Tu, tu, tu.
Nice, pięknie. Łatwiutko. Kończymy zaraz grę. Ostatnia runda. Czeka na nas. Ciężkie przeprawa, ale dobra. Pie- fajną masz rankę oczywiście na skrzydłowym. Podziwiam.
Znaczy miałem kałacha, ale spadłem. Bo trafiłem na typa, który w ogóle wychodził podczas gry.
Ach, aha, super.
Znaczy w sumie na turniejowych też miałem kałacha, ale też spadłem nawet do Golda dwa, więc...
Leży.
O kurde. Pod monsterem.
No.
Znaczy pod site'em.
Pod site'em? Aha. Widzę. O ty! Aj, sorry. Kurde. No, <laughs> nie poszło mi. Okej. Ale zaraz pójdzie znowu. Jak wezmę ciężkie działo. Mamy dać radę. Tyle. Dobra, idziemy.
Pod shorta.
Ale wszedł. Jezu. Nice.
Kurde.
Kurde. Czego ja tego nie skończyłem? Fuck. Ech. Dobra, dawaj, kończymy to. Ja bym to kończył. Sorry.
Jeden na shorta, patrz, idzie.
Pięknie. Super. G G. Dzięki za grę. I mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś.
Aha.
Trzymaj się. Na razie.
No elo.
A wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. I przypominam, zostawiacie suby, łapki w górę i komentarze. To tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Na razie. Piona.